Elo widzowie, witam was dzisiaj w odcineczku z nową postacią na moim kanale, czyli z Mateuszem.
Siema.
Ta, siema. Ja tu tyle gadam, a on tylko siema. No dobra, dzisiaj jesteśmy policjantami i walczymy.
Halo, halo.
Dziś jesteśmy policjantami.
Zabrał mi kartę, chodź tu.
Gdzie? Jesteśmy policjantami. O, zabrała ci kartę! O, no i nice. No i dziś właśnie będziemy...
O, i dziewiąty level, dziękuję.
I dziś będziemy aresztować niemiłych więźniów. Dobrze, także chodź Mateusz. Idziemy odlecieć helikopterem.
A w ogóle te 50, te 150 tysięcy to zarobiłem dzięki policjantowi.
No, chodź, chodź, szybko biegniemy.
Byłem policjantem.
O, wszedł!
O ty.
Szybko paralizatorem go.
Trzeci, drugi wszedł. Ma kartę. Skąd?
Dobra, aresztowałem go.
Kurde! Kryminalista! Mamy kryminalistów przed wejściem.
Aha. Dobra, ja idę już na samolot. Chodź tu na samolot i odlecimy w poszukiwaniu złych.
Nie, helikopter? Tu jest.
No, helikopter. Szybko, bierz paralizatorę i strzelamy.
O kurde. Mam pierwszego.
O nie! O, strzelają! Nie, zabili mnie!
Paralizowała. Biegnę.
Zabili mnie.
Górę! No, mnie też. Wydopiła karta? Nie.
<laughs> Najgorzej, dobra. Chodź jeszcze raz będziemy policjantami.
Wiesz.
Nie! Strzelają do mnie!
Idę ci pomóc.
No kurde, zabili mnie znowu, jakie gamonie. O dobra. Ej, jestem niedaleko. Jestem na pustyni. Jadę na pustynię.
O kurde.
O, idziemy. Jedziemy, chodź szybko.
O siema. Nawalaj do nich. Ja do nich nawalam z pistoletów. Jestem dobrym strzelcem. Uczyłem się w dobrej... Zabiłem.
Co ja tak wolno chodzę? A mam mało HP.
Idziemy na pączki.
Na pączki? Dobra, chodź, policjanci. Mi się zawsze policjanci, szczególnie amerykańscy, kojarzyli z pączkami.
Chodźmy najpierw do bazy wojskowej, weźmy sobie arsenal.
Dobra.
Bardziej ekwipunek lepszy. Da ci jakąś kasę na lepszą broń?
Nie, spoko, spoko, jakby. O nie, ja zaraz ginę.
Dobra.
Nie, spoko, spoko, ja ten...
Kałace, Uzi, rakietnica.
Grab. Dobra. Graba mam kupionego, a to co to jest? Lornetka.
Masz kałacha?
Wezmę sobie strój policjanta. O, no i szeregowy Victini.
A masz kałacha?
Znaczy Wix.
Chociaż?
O, nie, nie chcę kałacha, jakby poradzę sobie. Cała mapa! Pa, ja nigdy tego nie widziałem.
A, no tak. Jakby co, tutaj gdzieś stoję, to ta wioska nie... No mapy nie zmieni.
No właśnie widzę, brzydka ta mapa tutaj. Ej, a co to jest?
A ty wiesz, że jest statek piracki.
A co to są te tutaj kropeczki, te na wodzie? Co stoję na nich? Co to jest?
No.
To, te kropeczki takie tutaj na wodzie, widzisz? Takie małe.
To? To jest wulkan.
Najważniejsze. Znaczy nie, żebym obrażał, ale... Ej. Ej, stój, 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 stój. Widzisz tą mapę?
O, kryminalista, szybko.
Stój, stój. Ej. O, dobra, dobra, jest. Coś ci chciałem pokazać, ale nieważne. Kryminalista ważniejszy.
Szybko, strzelam w ciebie. Dobra, chodźmy na pociąg.
Dobra, do pączkarni. Nice. Pączuszki, idziemy. Donaty.
Kurczę.
Co?
I przyjadę moim fajnym samochodem. Fajny Challenger.
O, dobra, ja lecę helikopterem, a ty ten, ej, ale...
Ej, a chcesz fajny tani samochód?
Ej, a co to?
Nie?
Co to jest? Nie, nie, dzięki, ale... Co to jest to w górach te takie domki? Bo tu są jakieś domki w górach.
A. Te domy to właśnie ulepszyli właśnie, bo ten wulkan zniszczył te małe miasteczko i wybudowali te domki. Niektóre są puste, do niektórych można wejść, a do niektórych
O nie, to ja zginę. Ja zginąłem, bo wyleciałem poza mapę. Ej, do niego to mu się ten... zapadnie.
muszę palić.
Kurczę, goń go, goń go! Ja już do was jadę. O, co ja zrobiłem?
To że ty.
Gdzie?
Co? Tu jest... Tu jest jakieś ten, lotnisko to chyba jest, most jak w Ameryce. Tu są nowe domy. Ej, ile tu się rzeczy zmieniło.
Lotnisko? Przecież lotnisko było od dawna.
O! Bandyci!
A gdzie jesteś na lotnisku?
Ja jestem obok, niedaleko wulkanu.
Którego?
Tego bliżej tej takiej, wiesz, ukrytej bazy.
Tam, gdzie jest baza kryminalistów.
No.
Ja złą stronę i... O, widzę kryminalistów.
Dobra, zrzuciłem ich. Idziemy szybko.
A to ty!
Ja zrzuciłem taki samolot.
Aha, no właśnie widzę. Ja tam jadę. Widzisz taki cybertruck?
Ta, widzę. Ja do nich strzelam, żeby w końcu spadli.
Na górę tam leci jeden kryminalista worldbike'iem. Jakbyś wiedział, co to jest worldbike.
Wiem, wiem.
O, a, i jeszcze statek dodali do okradania. Właśnie płynie.
Kurde. No nie! <laughs> Zginąłem.
O kurde!
O, policjanci!
Kurde! Wypadła mi karta. Jest.
Dobra, zalesztowałem dwóch. Przed więzieniem.
Wulkanu.
Dobra, ale najpierw do niego wejdę.
Ale nie prosto wulkan, tylko obok góry pod spód.
Co jest? Co to jest?
O, dziura. Statek piracki.
O nie, spadłem! <laughs> Już nie wyjdę.
A gdzie jesteś?
Jestem w wulkanie, już nie wyjdę stąd. Przylecisz po mnie helikopterem?
W którym wulkanie?
W tym takim wulkanie, co jest wielka mgła czarna. Tym niedaleko pączkarni. O! Elo! <laughs> Pomóż! Śmigło ci się tam. O. Dobra, bliżej trochę podleć.
O, tu jesteś. A ty wiesz, że tutaj był najszybszy samochód w jatrebreaku?
Dobra.
Ten wulkan?
Nie wiem. Dobra, poczekaj. Ja tu spróbuję jakoś ten. Stój, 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 stój.
O.
O.
Wiesz?
O, dobra, wleciałem. Ej, co tam jest na dole?
Dobra, to cię zabiorę do drugiego wulkanu, żebyś sobie pozwiedział, o co chodzi. Bo tutaj jest drugi wulkan i tam są fajne sekrety w tym wulkanie.
Dobra, to zabierz mnie do drugiego wulkanu. Okej.
O, i widać, że się już pojawia śnieg.
Co? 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 Co?
Widzisz?
Co? Co?
Mam dużo sekretów. Tutaj jest statek, o, statek piracki.
Co jest? Say what? Czekaj, ja tu muszę pozwiedzać.
No, ale on kosztuje 1 000 000 złotych.
Ho, ej, rzeczywiście milion złotych. To nie wiem, czy się... Ej, da się nim pływać?
A 20 nie.
Musisz go najlepiej kupić.
Ej, a to nie jest jak z tej bajki kiedyś, co oglądałem? Była taka bajka kiedyś.
O, co można zrobić tym statkiem? Można go zabrać na haczyk.
Była kiedyś taka bajka.
Patrz, co robię. <laughs>
Ty masz kupiony ten? Ten statek?
Ej, widzisz to?
<laughs> Widziałem, ale to... <laughs> No co jest? Ale to głupio wygląda.
No tak.
<laughs> Ej, dobra, pociągnij mnie tak, to ja sobie ten... Popłynę nim.
Gdzie jesteś?
Jestem na statku.
A tu.
<laughs> Weź go tak helikopterem i go tak popchnij.
Dobra. To ja cię wezmę na smycz i do góry. O kurde.
Nie, chyba nie polecę.
Źle się zahaczyłem. O kurde. Nie mogę już odlecieć.
Dobra, takim akcentem...
No bo...
Dobra, zejdź tu na dół, zejdź tu na dół, chodź na łódź. Wejdź. O Boż. Dobra, <laughs> chodź tu na łódź. I tym akcentem pożegnamy się. Zwiedziliśmy dziś wulkan, zaaresztowaliśmy parę więźniów. No i żegnamy się dzisiaj, także eluwinka.
Tutaj prawie bogaty na ciebie Mateusz, żegnam was.
No i elo.